Kopiujemy nawet piloty zabezpieczone przed kopiowaniem. Witam szanownych kolegów. Witamy w firmie produkującej piloty do bram. Znajdujemy się w Wilnie, którego herbem jest Święty Krzysztofie, patron podróżnych i kierowców. Przedstawiamy Państwu pilot, amulet o niezwykłych możliwościach. Film przeznaczony jest dla profesjonalistów zajmujących się dorabianiem kluczy, pilotami do bram oraz serwisowaniem automatyki bramowej. Zobacz teraz, jak działa nasz pilot. Nawiasem mówiąc, wszystkie odbiorniki zewnętrzne są oryginalne. Nie uwierzysz własnym oczom. Tak, tak. Ale nasz pilot kopiuje i generuje specjalnie zabezpieczone przed kopiowaniem piloty z kodem 128-bitowym, takie jak Beninca z kodem ARC. Sommer z systemem Pearl SOM log 2, kod dynamiczny Hormann Bi Secur oraz popularny BFT z tajnym kodem. Tak, dobrze zrozumiałeś, wszystkie te skomplikowane piloty zmieszczą się w jednym pilocie do bramy. A ty na zawsze pozbędziesz się wypchanych kieszeni. Jeśli jesteś zainteresowany procesem kopiowania, nakręćmy film, jak kopiowane są piloty, dając po 3 na raz. Szukasz pilota do bramy? Skontaktuj się z nami, jesteśmy do Państwa dyspozycji i chętnie udzielimy dalszych informacji. Poszukujemy przedstawicieli i profesjonalnych partnerów handlowych do sprzedaży systemów sterowania bramami naszej marki na terenie Polski, aby otrzymać piloty ze zniżką. vartupultelis@gmail.com. Zadzwoń pod numer +370 610 67 116 lub przyjdź do naszego salonu A. P. Kavoliuko g. 20 i piętro, Wilno, https://www.pulteliugamyba.lt/.